Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem, codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą i gniewem.
W dniu 11 listopada w Nyskim Domu Kultury odbył się uroczysty koncert z okazji Dnia Niepodległości. Tradycyjnie przed zgromadzoną publicznością wystąpili laureaci 17. Festiwalu Pieśni Polski Niepodległej.
Rzucił ziemi, skąd nasz ród. Nie damy pogrzeć mowy. Polski my naród, polski lud.
Na zakończenie uroczystego koncertu łódzki muzyk Konrad Michalak zaprezentował recital z utworami Jacka Kaczmarskiego. Każdy utwór został zaopatrzony stosownym komentarzem, przez co postać zmarłego muzyka i kontekst był przez widownię lepiej zrozumiany.
Gdzie niezebrany plon, gdzie poczerniały głóg.
Konrad uważa, że młodzi ludzie potrzebują nieco innego patriotyzmu niż ich rodzice i dziadkowie.
Wydaje mi się, że po prostu potrzebujemy nowego rodzaju patriotyzmu. Potrzebujemy patriotyzmu, który nie sypie łzami, nie każe wieszać się na sztandarach, nie każe przelewać krwi za ojczyznę, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, które są czasem szczególnym. Nie każe dzielić ludzi na lepszych i gorszych i nie każe, jak mówiłem wcześniej, tylko akurat nie zdążyłem tego zdania powiedzieć ze sceny, nie każe przeciwstawiać godności ogólnoludzkiej jako takiej godności ogólnoludzkiej narodowości.
W dzisiejszych czasach manipulacji politycznych, kiedy w kraju i na świecie coraz bardziej widoczny jest podział na lepszych i gorszych, patriotyzm nabiera nowego wymiaru.
Na świecie żyją ludzie, a narody to są twory polityczne, które funkcjonują i z którymi oczywiście ludzie się utożsamiają, ale które nie powinny dzielić ludzi i ich antagonizować.
Muzyk podkreśla, że poszukując głębszego znaczenia w tekstach śpiewanych przez siebie utworów, rozmawiał z wieloma ludźmi, w tym z osobami, które osobiście uczestniczyły w wydarzeniach na Wołyniu, Katyniu czy Charkowie.
W jednej wiosce na wschodzie Ukrainy Żyje czterech ludzi w czterech domach i każdy z nich ma swoją własną wersję historii zdarzeń, które wydarzyły się w tej małej miejscowości na przełomie lat 40. i 50.
Prawda ma różne oblicza. Często podręcznik historii nie wystarczy do wyrobienia własnego zdania. Szczególnie odczuwają to ludzie młodzi.
Potrzebna jest im edukacja, która będzie pokazywała, że nie ma jednej prawdy.
Był Anglik, co przyjaźń nawiązał z Hindusem w najczystszej sympatii, a nie pod przymusem. Do dzisiaj by trwała ta przyjaźń wspaniała, lecz Hindus nieświeży dał mu ser. Pretensje mieć trudno do tego Anglika, gdy druh w narodowej go dumie dotyka, więc wzgardził pariasem i przyjaźń swą z czasem położył u stóp Irlandczyka. Uczymy się!
Aby młodzież dojrzała do patriotyzmu, musimy ją odpowiednio wyedukować, zapewnić zrozumienie doniosłości historycznych wydarzeń, jak też pomóc odnaleźć się w gąszczu faktów.
Musimy im dać możliwość zobaczenia tego świata z różnych stron, żeby każdy z nich mógł znaleźć też jakąś swoją prawdę, bo przecież tylko o to chodzi.
Muszki się troszczą i żuki, szkoda, że żuki pancerne, szkoda, że muszki przy lufie.
Bowiem każdy z nas nieco inaczej postrzega historię i każdy nieco inaczej rozumie, czym jest przynależność narodowa czy patriotyzm. Muzyk podkreśla, że nie tworzy reportaży, tylko stara się stworzyć sytuację, w której jego widzowie sami dojrzeją do własnego osądu.
To jest spotkanie z historią, a historia, jak mówiłem, ma niestety wiele różnych oblicz.
Występ w Nyskim Domu Kultury stanowił ostatnie wydarzenie w ramach obchodów Dni Niepodległości, a sala pełna widzów jednoznacznie świadczy o tym, że mieszkańcy miasta głęboko przeżywają to święto.